Hej wszystkim, z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w trzecim, ostatnim dniu vloga z Pyrkonu. E, ja dopiero co się obudziłam, jestem strasznie zmulona, e, ale no musimy się szybko spakować i od razu się wymeldowujemy z apartamentu i lecimy na konwent. Mamy w planach zostawić tam po prostu wszystkie nasze bagaże w szatni i już na miejscu ze wszystkim czekać na pociąg, bo wracamy po czternastej. Więc no ja nie lubię ostatnich dni konwentów, bo zwykle to wygląda tak, że już nic się nie dzieje, niektórych stoisk już nawet nie ma, bo się zwinęły wcześniej i w zasadzie to jest takie oczekiwane, oczekiwanie na nieuniknione, że będziemy <laughs> wracać. No smutne. Więc yy, tak. Ja teraz zrobię Wam ten taki mini unboxing tych rzeczy, które wczoraj kupiłam. W sumie to jest jedna rzecz tak naprawdę. Em, bo taki haul z tym wszystkim, co udało mi się zdobyć na tym konwencie, planuję zrobić dopiero jak wrócę do domu. To będzie mieć najwięcej sensu, bo teraz jednak chcę się szybko spakować, no i unboxing tej rzeczy, którą kupiłam, jest mi potrzebny najpierw, <laughs> żeby mogła się spakować do końca. Więc yy, tak, no, siemanko. Ale no przypuszczam, że ogólnie ten, ta część będzie taka najkrótsza i naj, najnudniejsza, dlatego właśnie postanowiłam zostawić sobie jeszcze unboxing i haule tutaj i nie wypychać, nie wpychać tego do dnia poprzedniego, który i tak był dość intensywny, nie? Dość dziwnie mam tu oświetloną twarz, ale jakoś musimy sobie z tym poradzić. Tak więc mam strasznie szeleszczącą paczkę, z której to od razu otworzę. Przypuszczam, że każdy się spodziewał, co to będzie. Tak, kupiłam plecaczek. <laughs> Bardzo porządnie zapakowany. Patrzcie, jaka absolutna piękność! O mój Boże, ona jeszcze z tyłu ma taką piękną grafikę. Mhm. <laughs> O, prześliczny jest. Myślę, że i tak dokładnie będę go pokazywać w domu. E, a na razie tylko chciałam go wyciągnąć, bo chcę się do niego spakować. <laughs> I tak, to jest ten plecak, który zgarnął najmniej punktów w ankiecie, ale stwierdziłam, że i tak go kupię, bo najbardziej mi się podoba. Jedyny jego minus jest taki, że on nie ma tutaj żadnej bocznej kieszonki, a wszystkie inne miały. Ale tutaj no jednak grafika przeważyła. Bo jest piękny i ma takie śliczne kolorki, jest taki fioletowy i w ogóle... Mm, kocham go. A najlepsze jest to, że mi go przecenili. Znaczy, bo w pierwsze dni, z tego co widziałam, wszystkie plecaki były po czterysta, a potem na drugie dni przecenili na trzysta osiemdziesiąt, więc tak naprawdę mogłam poczekać na dzisiaj i może bym kupiła go jeszcze taniej, ale stwierdziłam, że już chcę go mieć, żeby dzisiaj się spakować do niego. Okno mam otwarte, super. <laughs> A już trudno. Um, I co? O, a, o, ale on tu ma takie boczne jeszcze. A nie, to jest szyte. Dobra, wydawało mi się, że tutaj jeszcze ma boczne kieszonki. Nie ma niestety. Um, A, bo ludzie pytali strasznie, gdzie ten sklep, co to za sklep, czy można gdzieś kupić internetowo. Tu Wam podrzu- podrzucę jedyną poszlakę, jaką mam a propos tego, jaka to była nazwa sklepu, chociaż szczerze mówiąc w momencie, kiedy wyszukiwałam taką nazwę, to wyszukiwało mi bardzo dziwne rzeczy i przypuszczam, że to jest sklep, który jest tylko i wyłącznie na konwentach, bo tam w ogóle wszyscy na tym stoisku mówili tylko po angielsku. E, więc no przypuszczam, że to nie był polski sklep, tylko to jest taki sklep, który jeździ po konwentach w całej Europie, chyba, najprawdopodobniej. No i raczej takie plecaczki są głównie do kupienia na przykład w Stanach, nie? I dużo właśnie dziewczyn, które się zajmują kolekcjonowaniem takich rzeczy, pisały do mnie, że firma godna polecenia, ale że w ogóle wow, bo takich rzeczy raczej się nie da dostać w Polsce, więc y, warto kupić nawet kiedy cena była odrobinę wyższa niż taka normalna, bo normalnie takie plecaki kosztują mniej więcej w przeliczeniu na złotówki trzysta pięćdziesiąt złotych, nie? A ja kupiłam za trzysta osiemdziesiąt, więc no, dużej różnicy nie ma. Mniej więcej tyle lub nawet więcej bym zapłaciła za przesyłkę, gdybym próbowała kupować gdzieś za granicą, więc um, warto było, warto było. Nawet jeśli odrobinkę gdzieś tam przepłaciłam, nie? To się bardzo cieszę, ale dobra, nieważne. Ja już nie przedłużam, pakuję się i jeszcze spróbuję Wam coś nagrać po prostu na miejscu na konwencie, jeśli mi się to uda. Czekamy na Bolta. I jestem w szoku, jak tu jest cicho i spokojnie w niedzielę. To się nic nie dzieje. Patrząc na to, że wieczorami to są takie imprezownie, że spać się nie da. A teraz? Prawie apokalipsa zombie.
Tak, w szczególności, że myśmy mieli ciszę nocną, a za to piętro niżej imprezownia.
<laughs> Ale to jest ab- największy absurd, nie? Że, że wszyscy mówią cisza nocna, cisza nocna.
No.
Stróż jak nas wpuszcza do budynku mówi cisza nocna, mamy być cicho, bo cisza nocna. A dosłownie piętro niżej tak muzyka dudni, że podłoga się trzęsie, nie? Więc jakby
Ja stopery wyciągnąłem.
what's the point? Naprawdę. Nie no, ja, ja wczoraj wieczorem o, po północy zaczęłam suszyć włosy, bo stwierdziłam, że no i tak nikt tego nie usłyszy. No. Więc no. Nic. Ej, jestem bardzo ciekawa. Naprawdę jestem mega ciekawa, czy uda nam się zostawić te bagaże tam w szatni. <laughs> Jak nawet Bolta nie dało się złapać za bardzo, to no, może być różnie.
Ciepło.
Ciepło i... ale mało jest ludzi.
Jeszcze.
Znaczy, nie, myślę, że dzisiaj już nie będzie wielkich tłumów. Eee,
Nie, mi się wydało, wydaje, że ludzie korzystają do końca z doby hotelowej, żeby się wynieść i potem przyjść tutaj, a cała reszta sto...
ale doby hotelowe kończą się o jedenastej.
A cała reszta Stoi w kolejkach, żeby zostawić bagaż.
No, bo kolejki, żeby zostawić bagaż, są ogromne. Co prawda nagrałam jedną, ona się mogła wydawać krótka, ale ona zakręcała pięć razy. I ona była i tak najkrótsza, bo jedno, jedna szatnia była już pełna, a druga szatnia miała taką kolejkę, że zapewne gdybyśmy dotarli, żeby zostawić bagaże, to musielibyśmy już je zabrać. E, więc no.
No.
Ale no robimy jeszcze jakąś ostatnią rundkę i tak będziemy się powolutku zbierać tak naprawdę.
Ja już chyba nic nie chcę.
No. Nie no, na stoiskach już ja nic nie chcę kupować, ja mam plecak, ja nic więcej nie potrzebuję tak naprawdę.
Chociaż
Eee, więc chciałabym się jeszcze przejść, może połapać jakichś cosplayerów czy coś w tym stylu. Ale najpierw muszę iść zjeść, bo jestem strasznie głodna.
mi się spać chce.
No. No powiem wam, jest tak ciepło i widać po wszystkich, że są już tak ekstremalnie zmęczeni i już by chcieli do domu. Em, bo podeszłam do food trucka z frytkami belgijskimi zapytać się, na czym je smażą, bo zwykle takie prawdziwe frytki belgijskie smaży się na smalcu, więc nie są wegańskie. Więc tak podchodzę, pytam się, dzień dobry, na czym smażycie frytki? A pan tak patrzy na mnie, wegańskie. <laughs> Więc no, yy, super jest, bawimy się, ale powiem wam, naprawdę jest tak ciepło, że jedyne, co mnie pociesza, to, że cieplej już raczej być nie powinno. Chociaż tak naprawdę nam już tutaj została tylko godzinka. Trochę nie wiem, co mam ze sobą zrobić, bo tak jeszcze bym coś chciała, ale w sumie nie mam co. Muszę jeszcze kupić jedną rzecz, ale to kupię już zaraz przed wyjściem. A teraz chciałabym jeszcze złapać Trix i El, żeby się z nimi pożegnać, bo w sumie strasznie mało czasu spędziłyśmy razem, szkoda, bo spałyśmy w tym samym apartamencie, w sensie w tym samym budynku. Mieliśmy slipa, spanko, wynajęte mieszkanko, <laughs> a no widziałyśmy się w sumie dwa razy, więc straszna szkoda. Więc mam nadzieję, że jeszcze zdążę je złapać i się z nimi pożegnać. No bo kurde, jesteśmy tu razem cały czas, a w ogóle zabawne jest to, że jest tutaj, wiem, że dużo z moich znajomych, których przez cały, całą imprezę nie widziałam ani razu. W ogóle, nie? Więc hmm, no ciekawe. Okej, słuchajcie, mamy mały update, bo Adam szukał i znalazł. Jest ten sklep, on się nazywa Glitzware i jest y, strona internetowa Glitzware N L, więc najprawdopodobniej to jest y, sklep holenderski i ma stronę internetową, tylko no nie polską, e, tak jak wspominałam, więc no, jeśli ktoś by chciał, to, to, to tu, ale to pewnie ciężko by było kupić na Polskę. Chociaż nie wiem, może by się dało.
Ale tak informuję. Proszę bardzo. Wszystko dzięki y, tej wspaniałej osobie. Oto Adam. On wam znalazł ten sklep. Możecie mu podziękować w komentarzach.
Okej, więc generalnie kupiłam sobie wianek i y, były takie duże torby, gdzie można było sobie wybrać konkretny fandom. Ja sobie wybrałam Cardcaptor Sakurę i wybrałam sobie Hoseki no Kuni, ale Hoseki no Kuni już nie było, więc wybrałam, zaraz pokażę, <laughs> mam tutaj drugą The Promise, tak, The Promised Neverland.
O! Masz torbę w torbie! Nikt się tego nie spodziewał.
I jakby dawali taki pakiecik z fandomu konkretnego, gdzie są plakaty, to są jakieś przypinki, pierdoły, nie?
O!
I tu jest tam kilka tych plakatów, nie? To są naklejki.
O! I jak dużo tego! Jakie fajne!
No. I, i mamy jeszcze portfel z Sakurą, patrz jaki śliczny.
No, śliczny!
Co nie?
No.
I do tego była jedna losowa rzecz, która była z jakiegoś obojętnie czego. Więc dostałam tą oto śmieszną figurkę. Nie wiedziałam, co to jest. To jest figurka, ona jest personifikacją jakiegoś statku bojowego. Jest jakaś seria, gdzie są dziewczynki anime, które są e, statkami bojowymi. I to jest niesamowicie popularna podobno seria, ja o tym nie wiedziałam, ale dostałam taką figurkę i w sumie jest bardzo słodka.
Okej. Aha.
I dostałam też y, taką, taką lampkę z Totoro.
O, jaka śliczna, o mój Boże!
Czekaj, czekaj, ja ci ją odpalę, bo ona jest... się bardzo ładnie świeci.
O mój Boże! Czekaj, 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 tylko musimy złapać ostrość. O Jezusie! Ej, jest przepiękna.
Tak.
O nie, dobra, to kocham. To, to dla tej rzeczy warto było.
Co nie?
<laughs> Tak.
Jakby... No nie wiadomo było, co się wylosuje, tak?
No.
Możesz wylosować anime dziewczynkę w takim bardzo brzydkim opakowaniu, ale możesz też wylosować śliczną lampkę z Totoro i różne gadżety z tego.
Okej. A ile to kosztowało?
Ale powiem ci, wiesz co, dwie torby były za dwieście, więc całkiem sporo, ale powiem ci, że niesamowicie duża ilość osób spytała mnie o te torby i zaczepiała mnie o te torby, więcej niż się pytało ludzi, ej Ela, mogę z tobą zrobić zdjęcie?
Aha. No sporo. No. A, no, czasem się zdarza, że niektóre anime są popularniejsze od nas.
Więc tak. I mogę ci jeszcze pochwalić, że y, dostałam autograf.
<laughs> Ojej!
Dostałam autograf autorów Delisi i do autografów dodają karty, które można zbierać.
Super! O ja!
Zaczęli wydawać karty z postaciami. Mi się trafiła balonowa, ale będę polować na ser.
Ale super, dobra. Czasem miło tak pooglądać radość i rzeczy innych ludzi, a nie tylko moje, nie? Znaczy nie wiem, mam nadzieję. <laughs> Ale tak, złapałam dziewczyny, bo w sumie tak wjechał twój unboxingo haul bez zapowiedzi żadnej zorki. <laughs> Ale nie, nie, nie będę, nie będę.
Możemy nagrać zapowiedź teraz.
Teraz mówię, co się stało właśnie, <laughs> jakby się ktoś zastanawiał, no. I, i posiedzimy sobie chwilkę, a ja później tak naprawdę jeszcze będę szła na chwilę na wystawców kupić ostatnią rzecz, no i, no i będę się zwijać niestety.
Będziemy się żegnać. Koniec Pyrkonu.
No.
Słodko. Hej.
Jeszcze mamy L. Jest, żyje. <laughs> No więc...
To już nagrywałyście, okej.
Tak, tak, zrobiła mi cały, cała, cały
Był unboxing.
Cały unboxing.
unboxing haul. No.
A.
No, a. Ale cieszę się bardzo, że jesteś dzisiaj yy, zdatna do nagrywania, o.
To nagrywanie.
<laughs> Że mogłam cię jeszcze złapać na pożegnanko, cieszę się bardzo.
Moja data ważności jeszcze się nie skończyła.
To dzięki temu, że mamy yy, specjalną kamerzystkę, ludzie klaszczą aż, yy, to chciałam wam pokazać ten piękny plecaczek w użytku, który idealnie pasuje do moich włosów i do tej bluzeczki. Patrzcie, jaką mam dzisiaj piękną stylówę. Nice. Piękny jest. Dobra, to żegnamy się.
No.
Strasznie smutno. Nie wiem dlaczego z wami jest mi się naj, najciężej pożegnać. Jakoś tak wszystkich innych tak zobaczyłam, no fajnie, fajnie, to pa. A z wami to tak, tak bym jeszcze...
Bo jesteśmy daleko. To dlatego.
No, tak bym jeszcze z wami posiedziała tak z tydzień.
Spoko, wpadniemy do ciebie z
<laughs> Zapraszam.
Nie
niezaplanowaną wizytą.
Znaczy, tak, niech będzie taka zaplanowana tydzień wcześniej, bardzo proszę.
będziesz się spodziewał.
Spoko.
Bo nie chcę wam powiedzieć w dniu, kiedy przyjedziecie, ej, sorry, nie mam czasu.
No.
<laughs> Ale to super, to wpadajcie, zapraszam serdecznie.
No.
No, to pa.
Cześć. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Znaczy, ja się jeszcze nie żegnam, ale ona
Aha,
Ale my tak.
się żegna.
ale my się żegnamy.
Dobra, jesteś. Chodź, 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 chodź. Tak, chodź do mnie, chodź do mnie. Już jesteś. Nie mam grzywki, zdarza się. Jesteśmy na wyjściu z bagażami, wychodzimy. I ta wspaniała osóbka postanowiła odprowadzić nas na, na dworzec. Tak po prostu towarzysko. Dziękuję.
Spoko.
Bardzo miłe. To lecimy. No siemanko, jestem już w domu. Wybaczcie, że nie nagrałam wam nic w drodze powrotnej pociągiem, ale wyobraźcie sobie, że po raz drugi w tym tygodniu w pociągu, w którym jechałam, nie było wagonu, który miał być, w którym miałam jechać, <laughs> ponieważ wszystko zorganizowaliśmy sobie tak, kupowaliśmy bilety w dniu, kiedy ruszyła sprzedaż biletów na dany dzień, żeby mieć swój prywatny sześcioosobowy przedział zamknięty, żeby się zamknąć w tym przedziale i mieć święty spokój od całego tego tłoku w tym pociągu. I co? I postawili inny wagon zamiast tego, który miał być i siedzieliśmy na naszych numerowanych miejscach, ale to nie było w przedziale. I ogólnie było straszne zamieszanie, ponieważ na naszych miejscach na początku siedziały osoby, których miejsc tych takich numerowanych w ogóle nie było w tym wagonie i wtedy, kiedy wsiadały, to konduktor im powiedział, a proszę usiąść gdziekolwiek, gdzie jest miejsce. I no, na początku jak wsiedliśmy do pociągu, to było ogromne zamieszanie i chryja po prostu. Eee, o, no cześć Puszkin, już kotki się stęskniły za mamusią. Eee, no ale ostatecznie udało nam się usiąść, więc całą drogę powrotną siedzieliśmy, no ale w wagonie bez przedziałów i ogólnie było duszno, tłoczno i nieprzyjemnie, więc ja wiedziałam, że ja nie chcę jechać pociągiem z Pyrkonu do domu i do, do, No, no nie warto było, no kurde, było jechać samochodem, kurczę, no. E, ale tak czy inaczej, dotarłam do domu, zmontowałam vloga z dnia poprzedniego w pociągu, nawet bym go wam wrzuciła jadąc pociągiem do domu, ale niestety internet w pociągach działa jak działa, <laughs> więc no wrzuciłam go dopiero teraz, siedząc w domu. I chciałam wam jeszcze zrobić taki mini haul tego, co ogólnie na konwencie udało mi się kupy, kupić, dostać, zdobyć i, i tak dalej. Więc mamy oczywiście ten przepiękny plecaczek, który już był przeze mnie używany w dniu dzisiejszym. I ja w ogóle wcześniej powiedziałam, że on nie ma tych bocznych kieszonek, że one są zaszyte. Nie są, nie są, one są normalnie użytkowe. Nie wiem, czy będę w stanie wam to pokazać, ale tutaj jak najbardziej można coś włożyć, tylko są bardzo wąskie. Mi się wydawało, że one są zaszyte, dlatego że on był wcześniej bardzo wypchany papierem i no tutaj po prostu nie dało się wcisnąć palca, bo ten plecak od środka był tak wypchany. W środku ma taki piękny wzór, tylko <laughs> on jest bardzo sztywny, więc ciężko to pokazać. Będziecie to widzieć? E, absolutnie nie. <laughs> Kurczę. Um, ale ma taki śliczny, śliczny, o widać troszkę, widać troszkę wzór we wróżki z Śpiącej Królewny, więc no jest absolutnie wspaniały, kocham go, jest wygodny i, i w ogóle no kocham. E, więc tak, mam ten plecak. E, dostałam oczywiście tego dzwoneczka, którego już pokazywałam wcześniej. Jeszcze go nie otworzyłam i zastanawiam się, czy chcę to robić, bo takie rzeczy zapakowane po latach są więcej warte, <laughs> więc nie wiem, może kiedyś to będzie warte fortunę w opakowaniu. Zobaczymy. E, dostałam oczywiście te przeurocze spineczki, em, które podarowała mi jedna z moich widzek, e, z takim misiaczkiem tutaj. E, nawet przez chwilę w nich chodziłam e, wcześniej. I jeśli jeszcze chodzi o rzeczy, które kupiłam, kupiłam dwie rzeczy dla siostry. Po pierwsze taki magnesik z czarownicą i kotkami. O, takie coś. Przepięknie. No i jeszcze kubek, za którym strasznie długo chodziłam, <laughs> żeby znaleźć jakiś odpowiedni. Taki oto z kotkiem kubeczek. Chcieliśmy kupić większy, ale niestety już nie było większych z tym wzorem, więc no. Ale to, to te dwie rzeczy akurat są dla mojej siostry, a nie dla mnie. I dostałam jeszcze od ElVizji, słuchajcie, od El, z kanału ElVizja, e, książkę Cinderella It's My Daughter. To jest książka, jeśli oglądacie jakoś uważnie moje filmy, wszystkie i tak dalej, to może kojarzycie, że ja kiedyś robiłam taki film, w którym opowiadałam o tym, dlaczego kolor różowy kojarzy nam się z dziewczynkami yy, i no tam te księżniczki Disneya ogólnie miały na to spory wpływ i tam opierałam się yy, artykułem właśnie pani, która napisała tą książkę i tam o tej książce wspominałam, yy, że chętnie bym ją przeczytała, żeby jakoś tak yy, rozbudować sobie to, co czytałam w artykule właśnie na temat tego różu i tego, jak księżniczki Disneya negatywnie wpłynęły na to, jak jest postrzegana dziewczyńskość szeroko rozumiana w tych czasach. No i ElVizja mi wtedy obiecała, że da mi tą książkę, że mi ją kupi, bo dorwała ją gdzieś w jakimś antykwariacie chyba. I od tego dwa tysiące dziewiętnastego roku chyba cały czas ją dla mnie trzymała, żeby mi ją dać na Pyrkonie i mi ją faktycznie dała. To nie wiem, jakoś strasznie mi to zaskoczyło, bo totalnie o tym zapomniałam, że się umawiałyśmy, że dostanę od niej tą książkę, więc dziękuję bardzo serdecznie. I w zasadzie to chyba wszystko, jeśli chodzi o taki szybciutki haul, więc no, ja muszę sobie odpocząć, jeszcze muszę się rozpakować, mam kupę rzeczy do zrobienia, oczywiście co? Jutro idę do pracy, tak, zgadliście. Eee, tylko no na szczęście troszkę później niż normalnie bym szła, więc no chociaż tyle, może się wyśpię chociaż, ale tak, kończę. Mam nadzieję, że moje vlogi z Pyrkonu wam się podobały. Fajnie było, organizacyjnie faktycznie mam wrażenie, że troszkę to leżało, szczególnie kwestia um, tych szatni z walizkami była strasznie kiepsko rozwiązana, no bo jakby to było oczywiste, że w niedzielę, kiedy ludziom się skończą doby hotelowe, to będą chcieli zanieść te walizki do szatni i kolejki były przeogromne i nie wszyscy zdołali zostawić walizki w szatniach, bo po prostu się przepełniły, więc no ej, proszę się nie bić, dziewczyny! <laughs> Co to miało być? Um, więc no, no troszkę przez te dwa lata zdążyli, mam wrażenie, zapomnieć organizatorzy, jak się takie rzeczy ogarnia. Szczególnie, że mam wrażenie, że znowu był rekord ludzi, bo ludzi było mega dużo. Yy, no, Misa, tak, wejdź w ten papier. Gdzie, co tu się dzieje? Stęskniły się za mamusią bardzo. Misa stwierdziła, że wejdzie w ten taki papier, w który był zawinięty kubek. Genialnie. No, więc y, trochę niektórymi momentami zgrzytało, ale to były takie drobiazgi. Ogólnie całokształt konwentu był całkiem spoko, y, więc no, już ogłosili datę przyszłorocznego, więc już się trzeba szykować na przyszłoroczny Pyrkon, nie? <laughs> Tylko cena trochę odstrasza, bo dwieście złotych już teraz, a pewnie będzie drożeć im bliżej imprezy, więc mm, wspaniale, no. Nic, dobrze, nie przedłużam. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za zwiedzanie Pyrkonu razem ze mną. Mega dziękuję wszystkim, którzy do mnie podeszli, żeby się przytulić, zrobić zdjęcie, żeby się po prostu przywitać. Mega się cieszę, że jesteście, że jesteście, że tak na tym Pyrkonie widać, że moja widownia istnieje, jesteście prawdziwymi ludźmi. To jest naprawdę zawsze y, miłe odkryć, że to nie są tylko cyferki na YouTubie, tylko że jesteście prawdziwymi ludźmi, którzy się też fascynują Disneyem i popkulturą tak samo jak ja. To jest naprawdę mega fajne. Więc no, e, idę zmontować vloga i odpocząć, więc do następnego, bo co? Bo jeszcze jak teraz był Pyrkon, to był Buzz Astral w kinach, więc jeszcze trzeba iść do kina obejrzeć i zrobić jakąś moją opinię na ten temat, prawda? Będzie, bo niektórzy ludzie się już pytali na Pyrkonie, czy widziałam i co sądzę, <laughs> więc jeszcze nie widziałam, ale tak będzie opinia na kanale. No. Nie, nie przedłużam. Po raz kolejny.
Do następnego. <laughs> Pa, pa!